Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Dzisiaj e, pokażemy Wam kolejną serię wędek od Mikado, budżetówek w dobrej cenie. E, te wędeczki, które Wam teraz pokażemy, od stu dziewięciu złotych się zaczyna do stu pięćdziesięciu paru, e, ale do tego zaraz przejdziemy. Zobaczcie, kogo my tutaj dzisiaj mamy. pięćdziesiąt Cent polskiego wędkarstwa, Jan Matejko, e, światowego rękodzieła.
O
Adasiu, jak produkcja idzie?
Bojowo.
Bojowo. Coś tam szykujesz, jakąś bożą dostawę dla nas?
Nie.
<laughs> Nie. No i dobra, kolorowo. Też nie można przesycać rynku, żeby wędkarze i ryby byli spragnieni Adasiowych woblerków. No. Adaś wpadł do nas na sekundę po, po jakieś tam komponenty do woblerów, które przyszły. Kawkę wypiliśmy, pogadamy trochę i przy okazji właśnie obejrzymy sobie te wędeczki. Jest laska, jest na stanowisku, witamy serdecznie.
Witam, jest laska na stanowisku.
Dobra, zaczy...
Gotowy do przyginania wędek.
gotowy do przyginania. Eee, zaczynamy od tej najlżejszej.
Tak, lżejsza.
Dawaj, Marcinie, po kolei. Tam jest sześć czy siedem e, opcji tej wędki. Poczekajcie, ja na początku pokażę, jak to się nazywa.
Poczekaj.
A jak nie, to ja się będę naginał, no to i wiesz.
Czekaj, bo to jest do góry.
Poczekaj, poczekaj.
<laughs> Poczekaj, Adaś. <laughs> Po kolei.
A ty nie masz kamery trzysta sześćdziesiąt tak stopni dookoła?
Nie, dwa stopnie mam.
<laughs> Dwa
<laughs> To jest seria Excellence od Mikado i tutaj jest kijek Finesse sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, od dwóch do siedmiu gramów. One są troszeczkę cięższe od tych wędek, które Wam poprzednio pokazywaliśmy, których części już nie ma. Te red, red kuty są dużo lżejsze. Te są polakierowane, mają troszkę więcej tak jakby, jakby żywicy w, w, w macie zatopionej, polakierowane, troszeczkę cięższe są. Co ciekawe, tutaj mamy już mocowanie kołowrotka od Seaguide'a. To przy tym, przy tym budżecie wędki jest naprawdę ciekawa opcja. Konglomerat e, korkowy. Adasiu, weź mi przytrzymaj, bo jedną ręką nie dam.
Normalnie korek portugalski.
No patrz, i jeszcze ciekawy patent.
Jak od wina.
Mamy tutaj zastosowaną kontrę, czyli możemy sobie dokręcić kołowrotek i żeby nam się nic potem nie odkręcało podczas łowienia, żeśmy nie musieli tego pilnować, to sobie kontrujemy. Adasiu, sto dziewięćdziesiąt osiem od dwóch do siedmiu. Co byś tak na szybko powiedział o tej wędce? Nada się na okonia? Szybka, wolna?
Nie, na pewno wklejka.
Na pewno wklejka.
Na pewno wklejka, tak.
Od czwartej przelotki. Tutaj widać jest, jest łączenie, ale jakbyś mi
No i to dość długa wklejka.
Łowienia z oparu.
pokazał, pokaż tą szczytóweczkę, bo właśnie ta szczytówka jest taka, o właśnie, szczytówka jest miękka. Weźcie chłopaki, musimy tu się jakoś tak ustawić, żeby laska dał radę przygiąć, a żebym ja dał radę to nagrać.
Dobra. Do Żebym do góry nie wystrzelił.
No Adaś, nie poderwij go do góry.
Nie, nie.
Do końca?
Czekaj, widać?
Delikatna wędka.
No delikatna. Tak. I tutaj duży zapas mocy.
Ale w dolniku jest zapas.
No, jest zapas. Jakby tam się jakiś szczupak trafił. Oczywiście przy takich delikatnych wklejkach, bo zobaczcie, jak, jak ta wklejka jest delikatna.
Na zero zero trzy
Trzeba pamiętać o tym, żeby przy rzucie zwracać uwagę na tą szczytówkę. Nie machać jak cepem, bo owinie nam się tutaj plecionka, rzucimy i można, tak, można łatwo uszkodzić.
i jest po ptokach. Oddaję.
Czyli taka nie za szybka, nie za wolna wklejeczka okoniówka. Nie jest to X-Fast, ale dzięki tej szczytówce będziemy czuli to, co się tam dzieje na drugim końcu zestawu.
Znaczy nie czuli, a bardziej widzieli.
Czytaj, Marcin. Albo widzieli. Tak, widzieli. No widzisz, Adaś mądrego dobrze posłuchać, jakbyś częściej do nas zaglądał, świat byłby kolorowszy.
Nie nabijaj się tam. dwa czternaście, siedem, dwa, od dwóch do siedmiu.
Ta sama, tylko troszkę dłuższa.
dwa czternaście też do siedmiu?
Tak, do siedmiu.
Tak.
I co, wolniejsza jest od tej poprzedniej?
Nie, wręcz bym powiedział, że szybsza nawet.
Szybsza jest.
No, a, ale ogólnie powinna być wolniejsza.
<laughs> Taki mały paradoks. No.
No łap.
Całą.
No łap.
O właśnie, i ta szczytóweczka, tak, i zapas, zapas mocy. Dobra, chłopaki, bo złamiecie.
A jakaś wędka została złamana? Nie. Jeszcze nie.
No jeszcze nam się nie udało żadnych złamać.
To zaraz to zrobimy.
Laska.
To chyba może jakiś konkurs zrobimy. Kto pierwszy złamie wędkę, to ma dzień wolnego na ryby.
To wszystkie zostały.
<laughs> To wszystkie połamane.
Co tam dorwałeś?
Jaka teraz jest?
dwa czternaście, siedem dwadzieścia osiem. O kurde, kawał, kawał flagi.
O, to będzie pod sandacza czy pod szczupaka? Czy taki uniwersał?
Ja myślę, że nie ma takich ryb u nas.
<laughs> Nie ma takich ryb? Z dużym zapasem mocy?
Wiesz co, chyba szczupaka, to sandacza znaczy dałbym radę, tak?
Poczekaj, daj mi, daj mi bujnąć. No, nie jest, nie jest X-Fast, ale taki faścik. To przy tej długości byśmy ogarnęli...
Ale ja myślę, że te dwadzieścia osiem to jest do dwudziestu ośmiu bardzo zaniżone. Ja myślę, że to śmiało można, wiesz, czterdzieści gramów założyć i obsłużyć.
<laughs> Nie, no bez przesady.
Naprawdę. No.
Ale <clears throat> ogólnie
Akurat kij Mikado znam, wiesz, mam taki jeden do piętnastu, który główki sześćdziesiąt zakładałem.
<clears throat> ten jednoskład?
No.
Jakoś, jaki to model był?
Kurczę, nie pamiętam. Główka sześćdziesiąt do tego guma i łowimy.
Ale to... No, to byłem świadkiem, tak. Adaś mikadowskim kijem jednoskładem do piętnastu gramów operował bardzo grubo na Wiśle i się nie złamał. Czyli tu mieliśmy poprzednią wędkę. Marcin, jeszcze raz, jaka, jakie ona parametry miała?
siedem dwadzieścia osiem, dwa czternaście.
Yy, sie... Dokładnie.
dwa czternaście, siedem dwadzieścia osiem, czyli ona by się tam nadawała, powiedzmy, połączenie między szczupakiem a sandaczem, taki kompromis.
Co dorwałeś? To samo, tylko dłuższą.
Tutaj co mamy?
O kurczę, Fenwicka mi przyniósł.
Fenwicka.
Fenwick. Nie, siedem dwadzieścia osiem tylko inna długość, no dwa czterdzieści.
Nie no, bo to patrz, naprawdę.
Ja wiem, że to nie jest Fenwick.
dwa czterdzieści to już ta będzie bardziej szczupakowa.
No na pewno.
To już, to już stąd widać, że, że to, to ma bardziej uniwersalną akcję. Właśnie pod jakąś obrotówkę, wahadło, gumę. Do opadu średnio, co?
Obrotówę, nie obrotówkę, obrotówę. Już tak wie.
Obrotówę. No taką dużo szczupakówę, obrotówę, czwórkę, piątkę i można haratać.
Szesnastka. Hra.
Jaki, Marcinek, kolejny mamy?
Yy, dwa siedemdziesiąt do dwudziestu ośmiu.
O!
Ty, no to zobaczymy. Daj Adasiowi, bo może i to by na takiego wiślone, wiślanego bolka Adaś, co?
Na prze, przerwa
Czy nie? Czy za szybka będzie?
No też no. Nie, jest, jest okej.
Ale na takiego rynnowego.
Ale w ogóle, w ogóle zauważ, że w innym miejscu się ugina ten kijek. Już nie jest taki, wiesz.
Czyli?
O kurczę, naprawdę. Zauważ sobie.
Ale jaki zapas mocy, ona chyba jest więcej niż do dwudziestu ośmiu.
No mówię, że są zaniżone.
Śmiało może założyć grubo, grubo powyżej pięćdziesięciu.
Imperator, imperatora by o, imperatora tutaj naszego by ogarnęło.
Właśnie, obsłużyłaby Imperatora?
Spróbujemy.
Spróbujemy, <laughs> przetestujemy. Tak, no powiedzmy uniwersał dwa siedemdziesiąt, to ogarniemy sobie tym i szczupaka, i takiego właśnie rynnowego, rynnowego bolenia z jakimś ewentualnie przy, przyłowem sumkowym, to sobie, to sobie ten kijek poradzi.
Rynnowego szczupa.
Co masz teraz?
Teraz mam do trzydziestu pięciu, dwa siedemdziesiąt.
O kurczę.
O, to pokaż.
Daj się coś pokazać.
Czyli to jest najmocniejsza z tych wszystkich.
Najmocniejszy. Już ma inny dolnik.
Dłuższy ma dolnik, nie ma tej nie ma dolnika, nie ma dolnika dzielonego, tylko jest cały korkowy.
Tak, ale już w ogóle zaczyna pracować od samego... Czyń swoją powinność, chłopie. No śmiało.
Śmiało. Do ziemi, Marcin, zobaczymy, czy się złamie.
Dużą rękę. Do ziemi. Do ziemi.
Nie.
<laughs> Nie boi się. Nie chcesz dnia?
Ale cały, cały kij.
Boję się.
Nie chcesz dnia wolnego?
Trochę się cykam. Trochę się cykam.
<laughs> Przecież to kij za sto parę złotych. Jak złamiesz, to trudno.
Już takie rynnowe, wiesz, imperatory czy, czy rynnowe bolenie, to tego bym wolał niż te poprzednie.
Czyli takie najgrubsze wiślane, tak?
No.
On jest do trzydziestu pięciu.
Mhm.
Czyli pod imperatora tego byś wolał niż do dwudziestu ośmiu.
Mhm.
Zwłaszcza jak jakiś sumek siądzie.
Ja nie wiedziałem, że miałem taki wybór, że jest do trzydziestu pięciu.
<laughs> No to już teraz wiesz.
A jest jeszcze większy jakiś?
Nie, to już, to już, to już był ostatni.
Większy zapas mocy nie ma.
Czyli można powiedzieć tak, budżetowe wędki od stu dziewięciu złotych, tam do, chyba do stu pięćdziesięciu pięciu. Mikado Excellence, Ca- całkiem ciekawie wyglądające. Mocowanie młynka tutaj mamy od Seaguide'a. Fajnie ten koreczek jest e, wykonany. E, Nie są to najlżejsze wędki, troszeczkę ważą. A jeżeli, jeżeli ktuka, kto, zawsze mi się język musi plątać, ja się w ogóle nie nadaję do tego nagrywania. Bo staram się, żeby się nie pomylić i nie jąkać, a i tak się zawsze jąkam. Więc te do siedmiu gramów wędeczki będą się właśnie nadawały na okonia, jakieś takie lekkie jigowanie, można powiedzieć, że dość uniwersalne, nie za szybkie, nie za wolne i te mocniejsze kije. Ten krótki dwa trzynaście miał Adaś? dwa trzynaście pod, no dwa trzynaście, dwa trzynaście chyba.
Czy dwa czternaście?
Nadałby się pod sandaczyka, bo jest z nich najszybszy, a pozostałe wędki, takie uniwersały, szczupak, ewentualnie te dłuższe dwa siedemdziesiąt na takiego grubego, rynnowego bolenia, na ciężkie cykady, czy właśnie na przynęty podobne do imperatorów można się bawić. Te wędki oczywiście Wam podlinkujemy, żebyście łatwiej mogli je znaleźć. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. I na dzisiaj to tyle. Adasiu, czemu tak rzadko do nas zaglądasz?
Nie mam czasu.
My za tobą tęsknimy, wędkarze przychodzą i tak, gdzie ten Adaś, gdzie ten Adaś jest?
Wcale nie tęsknicie, nie tęsknijcie. Szczególnie ty. <laughs>
Przecież dzwonimy do siebie osiem razy dziennie.
Nie mów tego, bo moja stara powie, ja do niej raz tylko dzwonię.
Adaś, masz tam...
<laughs> Że częściej do kolegi dzwonisz niż...
Masz tam zasięg? Masz tam zasięg u siebie?
Właśnie, masz zasięg w piwnicy?
Nie.
E, a, i ostatnio wędkarze pytali, czy otwieramy ci okno w piwnicy, żebyś słońce zobaczył.
No nie. Nie widać? A nie widać, że jestem taki biały?
<laughs> Nie no, ale słuchaj, z tą brodą to wyglądasz teraz jak prawdziwy dzik.
Jak menel.
<laughs> Nie, bo ty jak się ogolisz, to taki chłopczyk niewinny.
<laughs> Nie.
A ta broda to już jest no prawdziwy święty Mikołaj, kurde, chłop.
Jak bezdomny. A jeszcze gdzie do świąt?
A gdzie do świąt?
Ale Wielkanoc blisko.
O, zajączek. To powiedzmy, że Adaś właśnie w tej czapeczce to taki nasz wielkanocny zajączek.
Zającze. Ja pierniczę. Dobra, lecę do, lecę do domu.
Zostawcie też łapeczkę dla Adasia do motywacji, żeby woberki się dobrze robiły. Co, Adasiu, w przyszłym tygodniu coś by może wjechało?
Yy, do przyszłego tygodnia to jeszcze...
Nie, to powiedz, jakie, jakie tam masz na tapecie wobery, które coś tam kończysz, robisz, które najszybciej się pojawią w sklepie?
Które spędzają mi sen z powiek. Imperator, Domowy Ninja i Jęzor Beduina.
Jęzor Beduina. No i dobrze, akurat.
A potem? A potem?
A potem?
Turbo Płoć.
Turbopłoć. Kurde, czekam na tur turbopłoć. Ja mam jeszcze z tego okresu testowego sprzed kilku lat ze, ze trzy turbopłocie na czarną godzinę zostawione.
Ja nie mam.
O nich zrobimy w ogóle oddzielny materiał, bo to jest ciekawa historia a propos powstania tej przynęty i jej łowności, więc też możecie gdzieś tam w tych naszych materiałach wyczekiwać filmu o turbopłoci. Dobra, Adaś, dawaj piąteczkę dla widzów.
A wiesz, kto kiedyś jakiś słynny youtuber, nie wiem, który napisał, powiedział o, o turbopłoci, że boleń nigdy tego nie powącha.
Nie, co powiedział? Sebastian. Pierwszy raz jak mu pokazaliśmy, nie?
No.
Ja pamiętam pierwszy raz... Seb... W ogóle był taki temat, że jeszcze Sebastiana tak dobrze nie znałem, tylko kojarzyłem go jako celebrytę z YouTube'a Gwiazdora, wędkarza, autorytet wędkarski nasz i go oglądaliśmy z chłopakami, no bo tu od nas z rejonu.
<laughs>
I gdzieś tam się Sebos...
Znaczy, moment, moment, ty oglądałeś.
Ty też. To tylko udajesz, że nikogo nie oglądasz.
No nie. <laughs> Nie, nie oglądałem, naprawdę. Nadal go nie, ja nadal, nadal go nie oglądam.
I A, bo ty tylko, ty tylko pana Piotra oglądasz.
Nie no, to Jakiego Piotra?
I, I był taki temat, że Adaś zrobił te testowe turbopłocie. Ja pokazałem Sebastianowi i Sebastian tak popatrzył. Boleń tego w życiu nie powącha. I ja się uparłem, któregoś tam popołudnia w tygodniu wyskoczyłem na Wisełkę. Z pięć czy sześć boleni złowiłem wtedy, pamiętam, zmontowałem.
Wiem nawet na jakiej główce.
Dobra, nie mów. Musisz palić te spalone mety?
Ale ja nic nie powiedziałem, powiem, że na jakiej główce.
Dobra, dobra. To do zobaczenia. Piąte...
Napiszę na priv, to powiem.
<laughs> Na priv.
<laughs>
Sprzedamy pineski.
Tak, dokładnie.
Piąteczkę dla widzów przyjmij.
Piąteczka.